Wiem, że się stresujesz przed maturą, dlatego że każdy człowiek stresuje się przed maturą. Kogo nie zapytasz, zawsze ci będzie pamiętał coś z matury i będzie pamiętał, że się stresował, denerwował. I wiesz, w pewnym sensie ten stres się przydaje, dlatego że wtedy nasz organizm jest pobudzony, jest lepsze krążenie, wydajniejsze oddychanie, więc lepiej zaopatrzony w tlen mózg i wtedy się lepiej koncentrujesz, łatwiej ci będzie się wszystko przypominało. Oczywiście pierwszy taki moment, kiedy wejdziesz na salę, kiedy dostaniesz zadania, jest taki jeszcze trudniejszy, jeszcze będziesz podekscytowana, ale kiedy ten stres już zejdzie, to właśnie będzie on korzystnie na ciebie działał, tak pobudzająco. Mi na przykład pomaga, kiedy się stresuję, kiedy pocieram sobie tutaj palce. Naprawdę, nie wiem, jak to działa, ale to działa. Albo możesz również włożyć sobie rękę tutaj gdzieś, dotknąć pod bluzę swojego ciała i uciskać sobie to ciało. Nikt tego nie będzie widział, a tobie to może pomagać. Dobrze jest też przygotować się na dzień przed maturą, żebyś wiedziała już, w co się ubierzesz, że masz wszystkie przygotowane te rzeczy, które możesz wziąć na maturę. I też uświadamiaj sobie, że matura to nic innego jak kolejne zwykłe sprawdziany, tyle tylko, że przebiegające w takiej aurze, że to każą się elegancko ubrać. Pamiętaj, że na maturze świat się nie kończy, nawet żeby coś nie poszło po twojej myśli. To życzę ci powodzenia, trzymam kciuki, wszystko będzie dobrze.